Dzień dobry kochani, witajcie serdecznie. Danie dnia w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Czy to jeszcze możliwe w tych czasach? Tak, oczywiście, że tak. W Chorzowie na Łagiewnickiej sto trzy w naszej rodzinnej restauracji przygotowaliśmy w dniu dzisiejszym dla Was zupkę jarzynową, poczciwego, schabowego, smażonego na smalcu, fryteczki, suróweczka i kompocik w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Natomiast w naszej drugiej restauracji, która połączona jest z motelem, w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt przygotowaliśmy dziś dla Was kwaśnicę, poczciwą kwaśnicę, do tego schabowego w sosie porowo-śmietankowym, ziemniaczki i suróweczkę również w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, kochani. Zapraszamy Was serdecznie do naszych restauracji, abyście mogli rozkoszować się jedząc swojskie, smaczne posiłki. Dajcie znać w komentarzach, czy u Was również w mieście są serwowane posiłki składające się z dwóch dań w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Dzięki, że jesteście z nami. Dobrego dnia życzę. Do usłyszenia. Cześć, hej, pa.